Cześć, siemanko, to jest na moim kanale. Dziś nagrywamy odcinek z Toca Boca, więc przejdźmy do odcinka. O, może dzisiaj muszę jechać na uniwersytet. Boże. Dobra, pakujemy wszystkie moje ważne rzeczy. Tylko idę po walizkę do rodziców. Cześć, mamo.
Mama śpi jeszcze.
Aha. Cio, Lilka. Ech, Lilka zawsze musi płakać. Nie lubię tego. Albo jednak może założę to. Nie, jednak nie to. W ogóle, yy, oddam to mojej młodszej siostrze.
Ja to przygarnę.
Ty?
No.
Z różowym rękawem?
No. Będzie takie do sprzątania.
Fuj, co to jest za obrzydliwe? Eee. Co to jest za obrzydlistwo? Tato, kolejna rzecz dla ciebie. Masz.
O, to też sobie dzisiaj założę. Ile tych ubrań tam pakujesz?
Dobra, pora wyciągnąć. No, wszystkie. Co?
Nie możesz pójść sobie tam do sklepu.
A po co mam zostawiać ubrania, żeby mi młodsza siostra zabrała?
No aż wszystkie?
Wszystkie to mało. Wiesz? To to ja mam mało ubrań. Jakbyś zobaczył moje koleżanki.
Okej, pora wstawać. Mam nowe ubranka, więc mogę zaszaleć. Mm. Dzisiaj założę ogrodnicki. Nie. Może to. Albo będzie też. Oj, oj, oj. To czy to? Tym wyglądam jak jakiś farmer, więc nie. Wybieram to. Dobra. Idę pos- y, obudzić siostrę, bo pewnie jeszcze śpi. Wsta- o, co? Już nie śpisz?
No.
A gdzie ty się tak pakujesz? <laughs> Jaką wieżę masz?
Jadę na uniwersytet?
Co? Ale jak to?
Jejco.
Zostawiasz nas?
No.
Jej! Jej! Znaczy no nie.
Ja też się cieszę.
Jej!
Ja też się cieszę. Wreszcie nie będę musiała z wami Głupkami być. Tak mnie wkurzałaś tym swoim jej!
Fajnie masz spinaczkę w tym pokoju.
Nie mam spinaczki w pokoju. Złaź z mojego... Wyłaź z mojego pokoju. Co ty w ogóle robisz w moim pokoju?
A przyszłam cię obudzić.
Aha. To już więcej nie przychodź?
Aha.
Wiesz? I tylko nie waż się zrobić z mojego pokoju sali zabaw. Żartowałam, będzie mi cię brakować. Trzymaj. Opaskę, był już Sylwester, ale... Trudno. Chcesz, to sobie korzystaj z moich kosmetyków i tak mi niepotrzebne. A, zapomniałam. Bilet dla ciebie.
Dla mnie?
Tak. Albo jednak nie. Wiesz?
<laughs> Myślałam, że z koleżanką pójdziesz.
<laughs> Jednak. No właśnie, ale wiesz, że to jest mój koncert. Tak, z koleżanką pójdę na mój koncert.
To z chłopakiem.
Nie mam chłopaka!
Co? Czemu tu są jakieś duplikaty?
To są taty ciuchy. <laughs> Tak, tata ma takie brzydkie.
Duplikaty?
Wiesz? Dobra. <laughs> A zapomniałam o tym. Ja cię kręcę.
Trochę ci się nie zmieściło.
Zauważyłam.
Dwa dwadzieścia pięć!
I nie, nie możesz mnie odwieźć.
Dwa dwadzieścia.
O czym ty śpiewasz?
No, dwa dwadzieścia pięć lok.
A, chcesz psa?
Ta.
A ja nie wiem, czy tam można psy.
A długi telefon?
A to nie mój.
Przecież to twój.
Nie, ja mam dwa. Ja jadę. Okej, muszę zrobić sobie coś do jedzenia chyba. O, sushi. Hmm. Sushi chyba nie jest niezdrowe, tak mi się wydaje. Jak coś, to sobie mogę raz coś tam zjeść. Hmm. Dobra, no to co, będę już szła. Tylko muszę wziąć swój portfel. I już idę. Okej, jestem na ty- w tym uniwersytecie. O Boże, jak tu dziwnie jest. O, cześć, ty tu jesteś?
E, hejka.
Cześć.
Co ty tutaj robisz?
Właśnie się przyniosłam do uniwersytetu. Ej, dobra, stara, już się rozpakowałam. Jak to słodziutko wygląda.
No, mega przytulny ma.
Kurde, tylko ja mam trochę dużo ubrań. Mhm.
No, dużo.
A ty nie wzięłaś wszystkich?
Nie.
A, jeżeli to tylko ja jestem jakaś inna chyba.
Okej, ja myślałam, że to wszyscy biorą wszystkie ubrania. A to się okazuje.
Nie, ale chyba twój chłopak tu jest.
Co, ja nie mam chłopaka.
Nie masz? Przecież każdy już o tym wie.
O czym?
No, że masz chłopaka.
Kogo?
Nie wiem, ale... Ta, mm, twój były mówił,
O czym?
że masz innego. Że on się z jakąś pryszczatą.
Jeszcze nie mam chłopaka. Kto?
No twój były!
On jest z jakąś pryszczatą.
Pewnie już znalazł sobie inną.
On ciągle zmienia.
To po co w nim się zakochałaś?
I ja tak myślę. Nieważne, wiesz? Osobiste sprawy.
A, pójdziemy na koncert tej... Yy, Taylor?
Nie, nie lubię Taylor Swift.
Yy, no to nie wiem, co lubisz.
Ja mam dwa bilety na koncert Iwy.
Kogo? Serio?
Tak.
Serio?
Tak.
A to nie miał być twój koncert?
Mój też jest, ale nie teraz. Mój jest za kilka dni, a ja mam dwa bilety V I P na koncert Iwy.
No, lubię Iwę, ale to nie jest jakieś, nie jest moja obsesja.
Ale może to nie musi być też Iwy tak naprawdę. To może być jaki chcesz. Bo to jest V I P złoty.
Czyli tam grają po prostu inni.
Tak, możesz wybrać sobie, na kogo tak dokładnie chcesz iść.
A widziałaś ogólnie tego...
Pokaż mi co? Tego trika?
No.
Pokaż go.
I tak jak według instrukcji wciągam usta, no i obrysowuję ten zarys ust na wciągniętych ustach.
No, że niby masz wielkie usta, patrz.
Co w ogóle nie było jakoś super łatwe, powiem wam szczerze.
Pokaż.
Mm, no ale udało mi się. Kolejny krok to użycie pomadki lub błyszczyka, też na takich wciągniętych ustach. No i powiem wam, efekt wyszedł całkiem okej. Jestem pozytywnie zaskoczona, że to wyszło.
O Boże, jak pięknie to wyszło. Stara.
No.
Bardzo was przepraszam za to, co się stało. Po prostu mały problem techniczny. Więc wróćmy do odcinka. Stara, jak to pięknie wyglądało.
No.
Ale no to nie jest na moje małe usta.
Mm.
Heh.
No moje też nie.
Chcesz?
No. A kiedy on jest?
Trzymaj.
Co? Już zaraz?
To jest wtedy...
Dzisiaj wie... Jutro wieczorem?
Nie, to nie, to nie jest. To jest za tydzień. Wieczorem. Chyba. Ja nie i tak nie idę, bo ja nie mogę.
Czemu?
Chcesz dwa?
Czemu?
Po prostu.
No ale chodź ze mną.
Mm, mi się nie chce, nie lubię za bardzo koncertu. Ja to wygrałam. O.
No ale co, mam sama pójść? No to co ma tak, to masz, nie chcę.
No dobra, mogę iść. Ale to jest dziś wieczorem, wiesz o tym.
No to co mówisz, że za tydzień?
Wieczorem. Szybko, już jest wieczór.
Dobra, trochę nam zeszło na to gadanie.
No. Stara, jak można tyle gadać?
Nie wiem, a co ja mam ubrać?
Nie wiem, co ty masz w tej szafie w ogóle. Może to, co ja masz? Takie?
Mm, mam. Oj.
Co ty robisz z tymi swoimi ubraniami?
O.
Ech. Stara, tylko weź zdejmij tą, <laughs> ten beret.
A to jest mój ulubiony! No dobra.
Ale to chyba mi pasuje. Idziesz?
Mm, idę.
Czekaj, torebkę muszę wziąć.
A, telefon.
Portfel.
Ja mam na telefonie kartę.
I telefon. Ja biorę i to, i to wszyscy najlepiej. Hmm. Dobra, chodź.
Dobra, idziemy, bo zaraz się spóźnimy.
Ej, a to jest jakoś tak, że jest różnie, na przykład gotuje teraz ta osoba, a teraz ta?
No, jest.
Oj. No dobrze, tu zapraszam V I P-ów. Na koncert z zło- złotym biletem, proszę.
Biela, poproszę.
No okej, proszę.
Mi też dasz?
Poproszę ten bilet. No, proszę.
Dziękuję.
Do widzenia. A nie, nie, nie.
Jakiś dziwny.
Wiem.
Y
Aha, tu nikogo nie ma, okej.
Patrz.
Robisz fryzurę?
Nie, ale...
To się da... Będziesz czyjeś? Tam na górze się da kupić, bo ja już tu byłam tryliard razy.
No wiem. Dobra. Ja to kupuję sobie.
Naprawdę?
No, żeby zaszaleć.
Dzień dobry, coś poproszę.
Nie ma tego tu.
A, to nie wiem, gdzie to jest w końcu. Chodź. A, a tak, tak.
Ej, coś nikogo nie ma.
Mm, mm, mm. No wiem, zauważyłam. Dobra, już wszyscy przyszli chyba. Ale świetny jest ten koncert!
Trzy, dwa, jeden i...
A T P.
Syn ma, syn ma, syn ma.
Games.
Ej, patrz, stara, on tu jest.
Kto?
Apacy, apacy. Apacy.
Aha, aha, Ksybek.
O jacie, o jacie, o jacie, ludzie!
Wyjdziesz za mnie! Nigdy.
Ochrona!
Nie, tylko proszę nie wołać ochrony. Ej, bij. Dobra, stara, już jesteśmy.
Ja chyba bym coś zjadła.
Jak to? Głodna jesteś?
No, kolację bym coś zjadła i potem bym sobie posiedziała i dopiero poszła spać.
Ja, w sumie może też. Ja idę się umyć już.
Dobra, ja po tobie.
Okej.